A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Bankructwo małego Dżeka. Janusz Korczak. Czyta Tomasz Zwęgrodzki. Część 24. Cyrk znowu. To była myśl Phila. Akurat w cyrku przedstawiano dzikie zwierzęta. Lwy, tygrysy, pantery. Na afiszach wymalowano ogromną żelazną klatkę i jedna pani, ale w spodniach stoi między zwierzętami, a lew przeskakuje przez obręcz. Słuchaj, Jack, mój złociutki, zakręć się koło tej sprawy, żeby jakoś można było po zniżonej cenie. Sam zobaczysz. Kinematograf jest ciekawy, ale tam wszystko na płótnie, więc to są tylko obrazki. A tu, rozumiesz, prawdziwe dzikie zwierzęta, a między nimi kobieta i ona się nie boi. Widzisz, tak ci doskonale udała się fotografia. Mój złociuteńki, zrób kalkulację, sfinansuj, ale prędko, bo za 2 tygodnie zmiana programu. Jack nie chciał. Kierownik powiedział, że mam niespokojną głowę. Rodzice dopiero dali na fotografię, będą się krzywili. Nie mam czasu, sami się zajmijcie. Ale Harry był w cyrku. Jest zupełnie tak jak na afiszach. Młoda pani w czarnym ubraniu wchodzi do klatki z dzikimi zwierzętami. Najwięcej ryczał jeden lew. Nie chciał przeskoczyć przez obręcz. Uderzała go, ale on tak otworzył paszczę. Już zupełnie miał się na nią rzucić, ale ona coś krzyknęła i już go nie uderzyła. Tylko lokaje cyrkowi w czerwonych frakach trzymali żelazne drągi. Ale lew przeskoczył, tylko potem stanął w samym rogu klatki i ryczał. Strasznie był zły. I tak łapą w powietrzu ruszał, jakby ją chciał rozedrzeć. A potem zaczął gryźć klatkę zębami.
Phil aż pocałował Jacka. Zrób kalkulację, Jack. Obstąpili Jacka ze wszystkich stron. Sfinansuj, bo Harry nie pierwszy lepszy i jeżeli mówi, że poszedłby drugi raz nawet, to na pewno warto widzieć. Dobrze. W niedzielę pójdzie Jack z Philem przed cyrk i dowie się. Zobaczy, rozmówi, jeżeli będzie można. Jednym słowem rozejrzy się. Najgorsze, że nie miał mu kto pomóc. Mr. Taft odmówił pomocy. Nie zna się, nie wie. W fotografii pomogła matka Penela, a tu musi sam, żeby choć wiedział, jak zacząć. Phil nie dawał mu spokoju. Musisz, powiada. I tak się jakoś zaczęło Jackowi zdawać, że naprawdę ma obowiązek zaprowadzić trzeci oddział do cyrku. Ale kiedy stanęli przed ogromnym domem, gdzie mieści się cyrk, jak zobaczyli milicjantów, którzy rozpędzają takich jak oni chłopców, a tu samochody walą jeden za drugim. Nic z tego nie będzie, mówił Jack. Co ci szkodzi spróbować? Jack już nie jest nowicjuszem. Pamięta, z jakim strachem wchodził dawniej do Mr. Tafta, do introligatora, do hurtowni. Teraz było zupełnie co innego. Do fabryki kajetów wchodzi jak do własnego domu albo do szkoły. Od razu mówi, że jest uczniem trzeciego oddziału i koledzy powierzyli mu prowadzenie kooperatywy. Jack umie rozmawiać, a finansowo nazywa się to Jack umie nawiązywać stosunki. Więc Jack nawiązał stosunek z woźnym cyrku. Tak i tak, trzeci oddział, 40 dzieci. Nie mogę dużo zapłacić. Zaczekaj, mówi woźny. A ten kto? Zwraca się do Phila. My razem. Stójcie tu sobie. Więc już stoją i są spokojni. Ale przyszedł drugi woźny i mało ich nie wyrzucił. Mówi, że tu stać nie wolno, że przeszkadzają. Tamten pan nam pozwolił. Jaki tamten pan? Co pozwolił? Kazał nam zaczekać. Jeden mówi tak, drugi tak. Wtrącił się niepotrzebnie Phil i mało nie oberwał za ucho. Ale akurat weszli państwo, bardzo bogaci w takich futrach, a potem chłopak chciał się wtrynić bez biletu. A potem doszedł jakiś pan i posłał woźnego. A tu muzyka we środku gra. Czujesz zapach? Pyta Phil. Bo co? To ze stajni od koni. Wszystkie konie w cyrku arabskie. Mają cienkie nogi, długie szyje i są bardzo mądre. Woźny tymczasem zaprowadził ich do kasjera. Jack otworzył tekę. Chciał pokazać papiery kooperatywy, ale kasjer nie ma czasu. Szkoła musi napisać list. Najlepiej niech przyjdzie ktoś starszy, bo są przedstawienia wieczorowe i popołudniowe. A ile kosztuje bilet? Najtańszy 10 centów. Tyle akurat zapłacił Harry. No, ale rozmawialiśmy z kasjerem. I trzeba napisać list. Wiesz, mówi Phil, wyślemy sami. Morris wymaluje klatkę ze zwierzętami. Nelly napisze, a wszyscy podpiszą. Musimy zwierzęta zobaczyć. Czy wiesz, gdzie Morris mieszka?
Poszli do Morrisa, kupili arkusz czystego papieru. Morris raz jeszcze obejrzał na ogłoszeniowym słupie afisz cyrkowy i powiedział, że nie wie, czy potrafi, ale na jutro obiecał przynieść. Potem poszli do Harry, żeby napisał list. A Harry napisał: Szanowny panie, byłem w cyrku i bardzo mi się podobały dzikie zwierzęta. I opowiedziałem w szkole. I wszyscy chcemy zobaczyć dzikie zwierzęta. Długo myśleli, co dalej, ale Jack wymyślił. Więc bardzo prosimy, bo mamy kooperatywę, żebyśmy mogli tanio być w cyrku. Bo mamy mało pieniędzy, a najtańszy bilet kosztuje 10 centów. Mamy na futbal odłożone $1,35 i możemy dać jedną parę łyżew, to się może w cyrku przydadzą. Trochę Harry ma zmienić i jutro przyniesie do szkoły. Bardzo cicho było w poniedziałek na lekcjach. Harry wymalował śliczną laurkę. Na pauzie się podpisali, a o godzinie 12 tę petycję, bo taki list zbiorowy nazywa się u dorosłych petycja, więc ten list Jack dał pani do przeczytania. Pani poszła z listem do kierownika, który obiecał zatelefonować do dyrektora cyrku, jeżeli będzie miał czas. Co zrobić, żeby kierownik miał czas? Dlaczego dorośli są zawsze zajęci i właśnie na najważniejsze sprawy nie mają czasu? I mogli się spóźnić, bo dopiero po tygodniu kierownik zwrócił list klasy. I Jack z Harrym poszli do cyrku, ale im kazano przyjść nazajutrz, bo kogoś nie zastali. Potem im powiedzieli, żeby sam kierownik napisał. I znów przeszedł tydzień. Tymczasem afisze głosiły: ostatni tydzień, jeszcze tylko 2 dni. Wreszcie, kiedy już zupełnie stracili nadzieję, Phil wpadł jak bomba do klasy z wiadomością, że z powodu nadzwyczajnego zainteresowania na żądanie publiczności dzikie zwierzęta zostaną jeszcze przez tydzień. Więc kto nie zdążył, niech się spieszy, bo już naprawdę ostatni tydzień. I zdążyli. Rodzice się trochę krzywili, ale Phil obmyślił odezwę do rodziców pod tytułem: Przecież to karnawał, wszyscy się bawią, a dzieci to przyszłość narodu. I w tę właśnie nieodwołalnie ostatnią niedzielę trzeci oddział poszedł do cyrku. Program był taki. Gimnastycy, akrobaci, oryginalna tresura czystej krwi ogiera arabskiego Arik, Bim Bom, 6 koni oryginalnie tresowanych, Billy Jenkins, kowboj, Indianin i Miss Bohera, sztuki rzucania lasso, tańce indyjskie, celne strzały. I jeszcze, i jeszcze, aż na końcu dzikie zwierzęta. Gdyby nic nawet nie było, to sam cyrk trzeba koniecznie zobaczyć. Arena wysypana piaskiem, a potem wokoło coraz wyżej i niżej krzesła dla publiczności.
Na ścianach różne obrazy o dzikich ludziach i tyle światła. I mały kucyk z napisem 15 minut przerwy. I śmieszny tresowany osiołek. I bim bom. Jedno śmieszne, drugie śliczne, trzecie straszne. Jak oni mogą to wszystko, że się nie pozabijają? Nawet dziewczynki były zachwycone, nawet ci, którzy byli już raz albo dwa razy w cyrku. Nawet Jackowi cyrk się bardzo podobał, tylko nie mógł się zgodzić, że pogromczyni zwierząt jest najpiękniejszą i najsławniejszą kobietą na całym świecie i nawet od początku świata. Przecież to są tresowane zwierzęta, mówi Jack. A ty może byś wszedł do klatki? Zaperzył się Phil. Są tacy, którzy mówią, żeby weszli. Klarysa powiedziała, że żaden chłopak by nie wszedł. Nic dziwnego, że dziewczynki są trochę dumne. Są tacy, którzy mówią, że tygrys jest niebezpieczniejszy od lwa, bo się rzuca od razu, a lew najprzód ryczy. No ale że głowę kładła w paszczę lwa, tego już nikt nie może zrozumieć. Jack, który myślał akurat o czymś innym, tak sobie tylko, aby coś powiedzieć, zauważył. A może to tylko nieumyślnie? Co nieumyślnie? Może to był sztuczny lew? Ach ty kalkulacjo, krzyknął oburzony Phil i zaległa nieprzyjemna cisza. Jack żałował, że się niepotrzebnie odezwał, a Phil strasznie żałował, że wymyślił na Jacka nowe przezwisko. Już teraz niech ktoś zechce Jackowi dokuczyć, na pewno przezwie go kalkulacja. Jack zaraz się usunął i niewesołe myśli zaczął snuć po głowie. Oto słońce świeci. Niezadługo klasa upomni się o futbol. W kasie kooperatywy pustki. Szkoda, że nie odebrał dolara wtedy, kiedy były w kasie pieniądze. Weźmie dziś tekę z papierami do domu i obliczy, ile mu są winni. Jeżeli nic nie będzie kupował przez miesiąc, powinien zebrać chociaż na jeden futbal. Gdyby kto kupił parę łyżew. Szkoda, że kupił 3 pary. Łyżwy potrzebne są 1 albo 2 miesiące. Łyżwami bawi się tylko jeden, a w futbal gra od razu dużo. Myśli tak Jack, myśli, a tu go nagle trąca w łokieć Hanson. Słuchaj, Phil się pyta, czy się na niego gniewasz. Ja na Phila? Za co? No, że cię przezwał. Jak? Powiedział na ciebie kalkulacja. Nie, nie gniewam się, szczerze powiedział Jack. A Phil doszedł do Jacka dopiero nazajutrz po drugiej lekcji, bo wstydził się, że wyrządził przykrość dobremu koledze.